Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Po pierwsze, temat zdemaskowania jednej z dezinformacji powtarzanej przez media głównego nurtu. Całkiem niedawno jeszcze słyszeliśmy, że to Rosja sama sobie wysadziła rurociąg, podczas gdy obecnie media głównego nurtu w trzeciej Rzeczypospolitej informują, że to Ukraińcy, ukraińskie komando dokonało tego, a jeden z tychże Ukraińców został całkiem niedawno zatrzymany w Pruszkowie. No i pytanie, cóż to ci przedstawiciele tego, tej grupy dywersyjnej ukraińskiej zeznają już całkiem niedługo przed niemieckimi prokuratorami, czy nie dojdzie do oskarżeń pod adresem państwa, państwa polskiego. Warto się nad tym zastanowić, warto także przyjrzeć się tym mediom, które tak dezinformowały jeszcze trzy lata temu. Natomiast drugi temat, temat absolutnie bulwersujący, to jest wczorajsze oświadczenie opublikowane przez Ukraiński Instytut Pamięci Narodowej, które zakłamuje historię, które atakuje Polskę, które atakuje w sposób no, nieco zawoalowany, ale jednak prezydenta Rzeczypospolitej Karola Nawrockiego i możemy w tym oświadczeniu usłyszeć groźby, tak, szanowni państwo, Ukraińcy posuwają się do gróźb pod adresem państwa polskiego, odwe- odwetu, grożą odwetem za polską inicjatywę ustawodawczą, za inicjatywę ustawodawczą prezydenta Karola Nawrockiego. No i pytanie, jak się to, jak się to skończy, dlatego że z jednej strony słyszymy w mediach głównego nurtu o tym, że Ukraina toczy rzekomo pełnoskalową wojnę, a z drugiej strony słyszymy z mediów ukraińskich, że liczba milionerów w tym państwie powiększyła się o, w ciągu ostatniego roku o sześćdziesiąt trzy procent. Co więcej, państwo, które toczy wojnę pełnoskalową, raczej nie stawia żądań swojemu partnerowi, które, od którego tak naprawdę zależy jego bezpieczeństwo. No bo przecież przez Polskę przechodzi dziewięćdziesiąt dziewięć procent pomocy dla, dla Ukrainy. Jak to się dzieje? Skąd to wszystko i gdzie tak naprawdę leży problem? Czyja jest wina, że uległość, że ta polityka państwa polskiego względem Ukrainy jest tak skrajnie nieskuteczna i zachodzi tak ogromna asymetria w relacjach wzajemnych? O tym w dzisiejszym odcinku, a ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam Państwa do wspierania kanału. Dziękuję za każdą tę wirtualnie postawioną kawę. Zachęcam do komentowania, do lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu.
Obnażona zostaje kolejna dezinformacja mediów głównego nurtu w Polsce. Jeszcze kilka lat temu, a konkretnie trzy lata temu, media te informowały o tym, że Rosja sama sobie wysadziła gazociąg Nord Stream. No i właściwie poza może Radosławem Sikorskim, który dziękował oficjalnie Stanom Zjednoczonym za to wysadzenie, spora część establishmentu polityczno-medialnego trzeciej Rzeczypospolitej kolportowała właśnie takie informacje i taki, i taki przekaz. No ale do czasu, do czasu, kiedy została zatrzymana, no nie cała, ale przynajmniej większość tej grupy odpowiedzialnej za przeprowadzenie tejże operacji, która składała się z obywateli Ukrainy. No i jednym z ostatnich, który pozostawał na wolności, był Wołodymyr Z. No nie chodzi bynajmniej o Wołodymyra Zełenskiego, ale o płetwonurka, który był oskarżany właśnie o to, że był jednym z głównych postaci tejże grupy, tego ukraińskiego komanda, które dokonało wysadzenia Nord Stream. Ukrywał się w Polsce, ukrywał się na Ukrainie. Byli też tacy politycy w Polsce, którzy chcieli dawać mu azyl, którzy chcieli, no właśnie, ułatwiać mu obcho- obchodzenie właśnie, można powiedzieć, tej, tejże sprawiedliwości, ręki tej sprawiedliwości. Natomiast Niemcy wydali za nim list gończy, został zatrzymany w Polsce, wpadł w ręce polskich policjantów w Pruszkowie, takie są przynajmniej oficjalne dane. Teraz ma być przewie- miał być przewieziony na, do prokuratury okręgowej w Warszawie, no i ma się rozpocząć procedura ekstradycyjna. Co jest bardzo interesujące, to nie jest jedyna osoba, która ma być ekstradowana właśnie do Niemiec. Wspominałem Państwu w jednym z poprzednich odcinków podcastu geopolitycznego, że Serhij K., również obywatel Ukrainy, ma być, ma być jego ekstradycja z Włoch do Niemiec. No i pytanie, co powiedzą właśnie członkowie tego ukraińskiego komanda, które dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doprowadziło do wysadzenia trzech z czterech nitek Nord Stream, a odbyło się to na wodach, które są strefami, wyłącznymi strefami ekonomicznymi Szwecji i Danii. No, śledztwo jest nie tylko w Niemczech, ale także i właśnie we wspomnianych krajach skandynawskich. Niemniej jednak niemieccy śledczy są bardzo zaawansowani, jeżeli chodzi o tę sprawę. Warto powiedzieć, że już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku połączyli ten sabotaż na Nord Stream z jachtem Andromeda, który został właśnie wyczarterowany w taki sposób, aby ukryć tożsamość prawdziwego zleceniodawcy. No i tutaj bardzo wiele tropów niestety prowadzi do, do Polski, ponieważ nad tą grupą właśnie dywersyjną. No, niewątpliwie parasol bezpieczeństwa trzymały ukraińskie służby specjalne, które bardzo swobodnie operują na terenie państwa polskiego. O tym szeroko pisała prasa niemiecka, prasa amerykańska. Chodziło między innymi o jedno z biur podróży w Trójmieście, które było przykrywką dla działalności ukraińskich służb specjalnych. Co, co bardzo ciekawe, mimo tego, że Niemcy wydali europejski nakaz zatrzymania Wołodymyra Z, to było trudno go złapać. Polskim służbom w ogóle nie udawało się go zła- zatrzymać, stąd pojawiły się głosy w, w internecie, że no może ktoś nie chciał, aby Wołodymyr Z był złapany, no bo mógłby za dużo powiedzieć. Natomiast widać, że te naciski Niemców są bardzo mocne. Niemiec, niemieccy śledczy bardzo mocno tutaj zabiegali o aresztowanie tego człowieka. Zresztą niemieckie media zaczęły nakręcać tę mocną spiralę oskarżeń pod adresem Polski, że Polska udostępniła terytorium, że była takim no, zapleczem logistycznym dla tych, dla tych działań i tak dalej. No, jestem bardzo ciekaw, co powiedzą Serhij K. i Wołodymyr Z przed niemieckimi, przed obliczem niemieckiego prokuratora i w niemieckim sądzie. Pytanie, czy nie będzie jakichś oskarżeń pod adresem Polski, czy nie będzie także składania jakichś zeznań, jakichś, dostarczania jakichś dowodów właśnie, które świadczyłyby o, o tym, że no, Polska w jakiś sposób przyczyniła się do tego. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie, natomiast oczywiście gwarancji żadnych nie można tutaj dać, bo nie wiemy, w domenie publicznej nie ma takich informacji, jest sporo za to oskarżeń ze strony Niemiec, ale pojawiają się też takie wątki w prasie amerykańskiej o tym właśnie, że Polska była tym obszarem, zapleczem dla przeprowadzenia tej, tego wszystkiego. Zresztą wiemy, że ten jacht Andromeda cumował w porcie w Kołobrzegu, gdzie w przedziwnych okolicznościach wyparowały nagrania z tamtejszych kamer portowych. Zobaczymy. W każdym razie istotne jest to, że upada kolejny mit, upada kolejna dezinformacja, właśnie, która była kolportowana w mediach głównego nurtu o tym, że Rosjanie jakoby rzekomo sami sobie wysadzili ten, ten rurociąg. Były oskarżenia pod adresem G U, czy dawnego G R U, wywiadu wojskowego Federacji Rosyjskiej i tak dalej, i tak dalej. Widać, jak wiele jest dezinformacji kolportowanych przez te same media, które ścigają za dezinformację, a zatem złodziej, złodziej krzyczy najgłośniej: łapać, łapać złodzieja. Pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku na stronie Ukraińskiego Instytutu Pamięci Narodowej ukazało się oświadczenie. Oświadczenie niezwykle obraźliwe wobec państwa i narodu polskiego. Tytuł tego oświadczenia pozwolę sobie Państwu zacytować.
Otwarte oświadczenie przedstawicieli środowiska historycznego Ukrainy w sprawie zamiarów niektórych sił politycznych Polski, ustawowego potępienia działalności U P A i O U N B, zrównania jej z totalitarnymi reżimami nazizmu i komunizmu. Koniec cytatu. Tak brzmi no, polskie tłumaczenie tego, tego oświadczenia. Jest ono i w języku ukraińskim, i w języku polskim zamieszczone na stronie ukraińskiego I P N-u. Oświadczenie jest otwarte do podpisania przez środowisko historyczne, a zatem ta liczba ponad osiemdziesięciu osób, które ją podpisały, która jest zamieszczona na stronie, pewnie nie jest tą liczbą zamkniętą. Natomiast pytanie oczywiście o to, dlaczego akurat teraz się pojawiło to oświadczenie. No jest to oczywista odpowiedź na propozycję, inicjatywę ustawodawczą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Karola Nawrockiego, który w ubiegły poniedziałek dwudziestego dziewiątego września złożył, skierował do Sejmu projekt ustawy zakazującej propagowania symboli banderowskich i zrównującej ideologię banderowską z ideologią nazistowską. To oświadczenie ukraińskich historyków, które podpisał także obecny szef ukraińskiego I P N-u, zresztą major rezerwy Sił Zbrojnych Ukrainy, to jest moim zdaniem element nie tylko polityki historycznej tego państwa wobec Polski, ale także szerzej w ogóle polityki zagranicznej Ukrainy wobec Polski, a jeżeli tak, no to niewątpliwie również ukraińskie służby specjalne tutaj miały swoje, miały swoje wpływy i miały wpływ na kształt tych, tych działań. Zresztą od dłuższego czasu ta blokada masowych ekshumacji polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa jest elementem polityki Ukrainy wobec Polski. Wydawałoby się to wręcz no, kuriozalne, że państwo, które rzekomo toczy pełnoskalową wojnę, może stawiać żądania, może stawiać, może wysuwać roszczenia wobec kraju, który najwięcej Ukrainie pomógł. No, z punktu widzenia czysto logistycznego i geograficznego Polska najwięcej pomogła, udostępniając swoje terytorium dla chociażby transportów uzbrojenia na Ukrainę, nie licząc oczywiście gościny dla milionów Ukraińców, którzy, no, można powiedzieć, przewinęli się przez, przez Polskę, a spora zresztą część tych Ukraińców cały czas przebywa w Polsce, ciesząc się różnego rodzaju przywilejami, które zostały utrzymane dzięki podpisaniu nowelizacji ustawy o pomocy Ukraińcom przez prezydenta Nawrockiego. Warto o tym pamiętać i te wszystkie głosy płynące z kancelarii prezydenta, które mówią o tym, że Polska tutaj będzie oszczędzać pieniądze, bo pobierać osiemset plus będą tylko ci Ukraińcy, którzy pracują, no są delikatnie mówiąc nieścisłe. Znaczy spora część oczywiście społeczeństwa uwierzy w to, bo nie, nie sięgnie do dokumentu, nie sięgnie do, nie sięgnie do artykułu dwudziestego trzeciego tejże ustawy i nie zobaczy, że Ukraińcy będą musieli pracować, owszem, ale przez miesiąc i cztery dni. No, tak właśnie brzmi ta ustawa podpisana przez prezydenta Nawrockiego. Artykuł dwudziesty trzeci wyraźnie mówi o tym, że do dwudziestego, że do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku obowiązują wszystkie dotychczasowe zasady, a sama ustawa została przedłużona do czwartego, do czwartego marca, no więc rachunek jest prosty. Zostaje luty, czyli jeden miesiąc, no i cztery dni, cztery dni marca, a i pewnie to się da jakoś pewnie obejść i znajdą się tacy, którzy będą w sta-, w stanie to wszystko obchodzić. No ale wracając do, do rzeczy, sama inicjatywa ustawodawcza pana prezydenta Nawrockiego jest bardzo dobra, już dawno to powinno zostać przeforsowane i, i no, procedowane w polskim parlamencie, aby banderyzm został zrównany z nazizmem. Pamiętajmy, że ukraińskie ludobójstwo na narodzie polskim to było genocidum atrox, to było ludobójstwo ze szczególnym udręczeniem. To jest jedno z najbardziej okrutnych, jeśli nie najbardziej okrutne w swoim rozmiarze, w swoim charakterze i skali ludobójstwo w dziejach, w dziejach świata, dlatego że są udokumentowane ponad trzysta sześć, no jest trzysta sześćdziesiąt pięć rodzajów tortur udokumentowanych, które były stosowane na polskich kobietach, dzieciach, starcach, na kobietach w ciąży. Kilkaset tysięcy Polaków zginęło na Kresach Wschodnich w wyniku właśnie tegoż ludobójstwa. To zresztą nie tylko, nie tylko Wołyń, ale patrząc na to, jak dzisiaj Ukraińcy blokują te masowe ekshumacje polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa, no, a jednocześnie dopuszczają ekshumację żołnierzy Wehrmachtu i tych żołnierzy już tam pogrzebano, już doszło do tych ekshumacji, jeżeli chodzi o liczby, no to jest około stu tysięcy żołnierzy Wehrmachtu zostało ekshumowanych na Ukrainie, a polskie ofiary cały czas czekają na godny pochówek. No to jest coś absolutnie niewyobrażalnego, ale to jest wynikiem tej uległości władz Rzeczypospolitej i w mojej ocenie wielkim błędem prezydenta Nawrockiego było podpisanie tej ustawy o pomocy Ukraińcom, bo to pokazało, że uległość także Pałacu Prezydenckiego będzie, no, no daje, daje możliwość da-, dalszych roszczeń i utwardzania stanowiska. No i długo nie trzeba było czekać. Właściwie trzy dni czekaliśmy, czy, czy dwa dni właściwie czekaliśmy na zaostrzenie stanowiska ukraińskiego i to oświadczenie jest absolutnie kuriozalne. To jest oświadczenie kłamliwe, obraźliwe wobec Polaków, obraźliwe wobec ofiar, ofiar ukraińskiej przemocy i tych zbrodni, tego ludobójstwa. Ukraiński I P N z uporem godnym lepszej sprawy używa określenia tragedia wołyńska. To jest cytat. To jest oczywiście kłamliwe i obraźliwe, dlatego że próbuje zrównywać ofiary z katami, katy z, katów z ofiarami. Jaka tragedia wołyńska? Tragedia była ludności cywilnej, która była bestialsko mordowana.
Tutaj nie może być zrównywania, nie może być tak wielkiej relatywizacji w tym zakresie, natomiast to jest, Ukraińcy się bardzo szybko uczą od Niemców, jak, jak relatywizować właśnie historię, jak próbować przerzucić na stronę ofiar współodpowiedzialność za winy zbrodniarzy. No tak niestety to wygląda i sytuacja, w której Ukraińcy otrzymali zgodę na ekshumację zbrodniarzy z band U P A na terenie województwa podkarpackiego w Polsce, a polskie ofiary ukraińskiego ludobójstwa cały czas czekają na, na ekshumację, no to pokazuje ogromną asymetrię w relacjach wzajemnych. Ogromną asymetrię w relacjach wzajemnych, która no, jest trudna do wytłumaczenia w taki, powiedziałbym, bardzo racjonalny sposób, bo oczywiście afera podkarpacka, to wiemy, były prezydent Andrzej Duda nie przyznaje się, że wie w ogóle, czym jest afera podkarpacka, no to tym bardziej, to tym gorzej świadczy o nim jako o byłym prezydencie, który przez dziesięć lat piastował tę funkcję. Natomiast wiemy, jakie mogą być skutki afery podkarpackiej, ale to nie, nie tłumaczy tego wszystkiego. To pokazuje, jak ogromne wpływy w Polsce mają obce służby specjalne, w tym oczywiście służby ukraińskie, jak silne jest lobby ukraińskie, które wpływa na całą polską politykę, na inicjatywę ustawodawczą, na politykę, na jeżeli chodzi o aspekt wykonawczy, na władzę wykonawczą, także jeżeli chodzi o działania służb specjalnych, czy wreszcie politykę, politykę zagraniczną. No i tutaj przyjrzyjmy się temu oświadczeniu, bo, bo ono rzeczywiście jest niezwykle obraźliwe. Możemy nawet przeczytać groźby pod adresem, pod adresem państwa polskiego. Tak, szanowni państwo, pojawiły się w tymże oświadczeniu groźby, groźby odwetu. Cóż możemy przeczytać? To, to będzie, to będzie, to będzie cytat. Przyjęcie wspomnianego projektu przez stronę polską z pewnością wywoła negatywną reakcję na Ukrainie. Zgodnie z dotychczasową praktyką strona ukraińska będzie również zmuszona podjąć działania odwetowe i przyjąć na szczeblu ustawowym odpowiednie akty dotyczące oceny działań niektórych oddziałów Armii Krajowej i batalionów chłopskich, które, jak wiadomo, dopuszczały się zbrodni wobec ludności cywilnej ukraińskiej w okresie drugiej wojny światowej i w pierwszych latach powojennych. Koniec cytatu. No ewidentnie mamy do czynienia tutaj z groźbą. Strona ukraińska posuwa się do kłamstw historycznych, do próby zrównywania ofiarów z katami, mówienie o tym, że w pierwszych latach powojennych dochodziło do rzekomych zbrodni wobec ludności cywilnej, odnosi się zapewne, no, bazując na wypowiedziach ukraińskich historyków i, i przedsta- różnego rodzaju przedstawicieli środowisk naukowych, ale także politycznych, wiemy, że chodzi im o operację Wisła. Przypomnę tylko, że operacja Wisła była przeprowadzona po to, aby chodziło, chodziło o deportację części ludności na wschodnich ziemiach Polski, aby no, usunąć bazę, takie można powiedzieć naturalne podglebie dla band U P A, ponieważ ludność, ukraińska ludność cywilna wspierała tych zbrodniarzy, wspierała te bandy U P A. Oczywiście nie cała ludność cywilna, ale ta część, która właśnie stanowiła taką bazę społeczną pod działania tych zbrodniarzy z U P A, została przesiedlona i co pozwoliło na zakończenie terroryzowania Polski, Polski Wschodniej, zakończyło także zbrodnie na ludności, ludności polskiej. Warto o tym powiedzieć. Natomiast jeżeli strona ukraińska będzie chciała, czy jeżeli uzna Armię Krajową na przykład za organizację zbrodniczą, czy jakąkolwiek, czy coś podobnego, no to to właściwie zamyka jakąkolwiek, jakąkolwiek drogę do dialogu. No nie można zrównywać takiej formacji jak Armia Krajowa z ludobójczymi bandami, które doko- U P A, które dokonywały takich, takich zbrodni. No to jest absolutnie nie do przyjęcia. Pytanie, w czyim interesie w ogóle jest to robione dzisiaj na Ukrainie? Na pewno nie w duchu dobrosąsiedzkich relacji, na pewno nie jeżeli chodzi o budowanie mostów. Tego typu agresywny, roszczeniowy ton i oczywiście kłamliwy, zakłamujący historię jest elementem eskalacji. No i tutaj też można przywołać wypowiedź, wypowiedź chociażby z mediów społecznościowych, konkretnie z Twittera byłego premiera Polski, Leszka Millera, który no, wypowiedział się na ten temat, również skomentował to, to oświadczenie. Ja się z premierem Leszkiem Millerem w bardzo wielu sprawach nie zgadzam, w ogromnej liczbie spraw się nie zgadzam, natomiast jeżeli chodzi o akurat stosunek do pamięci o Polakach pomordowanych na Kresach, jeżeli chodzi o kwestie, no właśnie, relacji polsko-ukraińskich, to tutaj myślę, że premier Miller ma sporo racji. No i w charakterystyczny zresztą dla siebie sposób pan premier Miller zapytał w swoim wpisie, i tu sobie pozwolę na cytat. Ukraińcy straszą działaniami odwetowymi. Może wypowiedzą nam wojnę. Znak zapytania. Koniec cytatu. No to można powiedzieć nieco przesadzone, czy nieco takie groteskowe podejście do tematu, ale patrząc na to, kto dzisiaj jest szefem Ukraińskiego Instytutu Pamięci Narodowej, patrząc jak ogromną rolę tam odgrywają ludzie z wojska, ze służb specjalnych, patrząc na to, jak Ukraina twardo gra kartą historyczną przeciwko Polsce, patrząc na to, że mimo to, że Ukraina toczy wojnę, to zwiększyła się tam o sześćdziesiąt trzy procent liczba milionerów, patrząc na to, że dzięki, no dzięki uległości establishmentu politycznego nad Wisłą Ukraińcy zaczynają stawiać Polsce żądania, no pytanie, jak się, jak się będzie toczy, jak się potoczą dalsze, dalsze losy, tym bardziej, że premier Viktor Orban, premier Węgier, jeszcze na początku września bieżącego roku wspominał wyraźnie, że kwestia No, cytuję, podziału Ukrainy jest już przesądzona, koniec cytatu. Jeżeli tak, jeżeli doszłoby do dezintegracji państwa ukraińskiego, to i powstania czegoś na kształt Zachodnioukraińskiej Republiki, czy Republiki Zachodnioukraińskiej, Galicji Wschodniej, no to trzeba jasno powiedzieć, że to byłby czarny scenariusz, jeden z najczarniejszych scenariuszy dla państwa polskiego. Taka, taka Republika Zachodnioukraińska pozbawiona bazy przemysłowej, z tak radykalnymi elitami, z tak radykalnym establishmentem, który tutaj Państwo mieliście dzisiaj zaprezentowaną próbkę zaledwie tego, to nie jest, nie jest oczywiście całość, no to byłby potężny problem dla państwa, dla państwa polskiego. Niestety jest to problem na własne życzenie, na życzenie decydentów w Warszawie. To, że dzisiaj jest finansowany internet dla Ukrainy, internet satelitarny, te właśnie Starlinki, trzydzieści tysięcy Starlinków Polska opłaca co miesiąc, abonament w wysokości około sześciu milionów dolarów, to jest około, to jest ponad dwadzieścia milionów złotych co miesiąc polski podatnik daje na to, aby Ukraina miała internet satelitarny. I to się dzieje dzięki podpisowi prezydenta Karola Nawrockiego. To jest właśnie ta ustawa o pomocy Ukraińcom w tym, w, w tym obszarze. No niestety, utrzymywanie dwóch narodów przez jedno państwo, czy utrzymywanie przez jeden polski naród dwóch państw, dokładanie się do budżetu Ukrainy w sytuacji, kiedy tam rośnie liczba milionerów o ponad pięćdziesiąt procent, no wydaje się być no nie tylko um, błędem, ale po prostu skrajną naiwnością, żeby nie powiedzieć, za przeproszeniem, frajerstwem. Dziękuję Państwu za uwagę.